Agnieszka Chylińska, w związku z ostatnią bardzo radykalną metamorfozą, budzi spore zainteresowanie mediów. Zarówno dziennikarze, jak i fani żywo komentują jej wygląd. W ocenie wielu kobieta wygląda znacznie młodziej niż w rzeczywistości. Po zmianie wygląda na jeszcze młodszą niż jest w rzeczywistości. Agnieszka Chylińska jest jedną z najbardziej kontrowersyjnych i kolorowych postaci polskiej estrady. Gwiazda TVN-u jest także osobowością telewizyjna. Do 2003 roku wszystkim była znana jako liderka zespołu O.N.A. Od 2009 roku rozpoczęła swoją solową karierę. Przypomnijmy, jak wyglądała kiedyś. Wygląd Agnieszki Chylińskiej zmienił się diametralnie. Mimo upływu czasu, można odnieść wrażenie, że czas się dla niej zatrzymał. Internauci dochodzą do wniosku, że dziś wygląda na jeszcze młodszą niż przed kilku laty. Z Agnieszką Chylińską jest jak z Krzysztofem Ibiszem, im bardziej dojrzała, tym korzystniej i młodziej wygląda. Agnieszka Chylińska wiek. Agnieszka Chylińska urodziła się 23 maja 1976 roku w Gdańsku, więc jak łatwo policzyć ma 42 lata. Wczesne lata jej życia nie były usłane różami, ponieważ pochodzi z domu, gdzie nikt muzyką zawodowo się nie zajmował. Jej ojciec jest dziennikarzem sportowym, a matka nauczycielką. Nie są to zawody muzyczne. Mimo to Agnieszka Chylińska została obdarzona talentem muzycznym. Współcześnie artystka nie przypomina siebie sprzed lat. Wycofała się z dawnych stylizacji. Ścięła i przemalowała włosy, które nosi dziś na kształt irokeza.
Przestała ubierać się na czarno. Wygląda radośniej i bardziej optymistycznie. Agnieszka Chylińska wzrost. Ostatnio niepokój mediów wywołała waga kobiety. Wyraźnie widać, że w przeciągu roku zgubiła wiele kilogramów. Z portali plotkarskich wyciekały nawet informacje insynuujące jej anoreksję. A mówiąc o wadze, zawsze trzeba mówić w kontekście wzrostu. Agnieszka Chylińska ma 175 cm. Szczupła sylwetka Agnieszki Chylińska nie powinna nas niepokoić. Podobno gwiazda TVN-u kiedyś ważyła około 70 kg, a jej aktualna waga to około 50 kg. Taka waga przy wzroście 175 cm to parametry modelki. Agnieszka Chylińska kiedyś. Współczesna wersja Agnieszki Chylińskiej znacząco różni się od tej z przeszłości. Gdybyśmy cofnęli się w czasie, moglibyśmy zobaczyć ogromne różnice w jej wyglądzie. W latach 90. do końca około 2006 roku media i kolorowa prasa pisały, że Agnieszka Chylińska nie bardzo przykłada wagę do swojego ubioru i stylizacji. W pewnym momencie nawet twierdzono, że poza sceną się zaniedbuje. Na scenie jednak zawsze była idealnie wystylizowana i wymalowana. W przeszłości nosiła długie, kruczoczarne włosy, które z upływem czasu ścięła. Kolor pozostawał ten sam na długie lata. Zawsze ubierała się na czarno, dobierała mocny makijaż. Miała też upudrowaną na biało twarz. Używała ciętego języka, nie tylko w swoich piosenkach, ale i w rozmowach z dziennikarzami. Agnieszka Chylińska po zmianie wygląda na jeszcze młodszą niż jest w rzeczywistości. Sami zobaczcie, jak kiedyś wyglądała.